Super! Nareszcie poprawię wygląd Chiro!
Hej!
Fajowo, co nie? <laughs> Poczekaj, teraz będziesz jeszcze ładniejszy.
Brawo, Otto, ale możesz wymyślić coś mądrzejszego?
E, pewnie. Trzeba ustawić to na najwyższą częstotliwość. Ten dźwięk zniszczy każdą holograficzną osłonę. Ale nie wiem, czy to nam coś da.
Aha, znowu kłopoty.
Co to było, Chiro?
To na pewno ci warkoni. Porwali super robota!
No i robomałpy!
Odbijemy ich. Umiesz tym latać?
Jasne, żaden problem. To proste jak latanie ciastem.
Otto, zabierz nas do środka. Super robot! Ech. Jak ich przechytrzyć?
Hej, mam tu coś akuratnego. Widzisz? Złapałeś mnie, a ja się poddałem.
E, he, e, dziękuję. Ej, moment! Y, przecież to ja go złapałem.
Przestań wykręcać mi rękę, bo zaraz stracisz swoją.
To ja, Chiro.
Skąd się tu...
Cii, nic się nie martw. Wyciągnę cię stąd.
Jesteś pewien?
Witaj, Aliano. Pochodzisz z Arkadii, prawda? Żołnierze, dzięki tej galaktycznej eksplozji znajdziemy się w Wielkiej Piątce.
Więc tak to nazywasz? Galaktyczna eksplozja?
Wszyscy gracze tak na to mówią, Aliano. Wszyscy w całym kosmosie. Żeby wygrać w tej grze, trzeba zniszczyć jak najwięcej planet. Nawet sobie nie wyobrażasz, jakie to jest fajne.
Fajne? Więc robisz to wszystko dla zabawy? Zniszczyłeś moją planetę i wszystkich, których kochałam, po to, żeby wygrać jakąś grę?
Tak jest, chociaż nie było to łatwe. Czasem musiałem używać maszyny G T. Tylko nie zdradź tego innym graczom. To niestety jest nielegalne, ale było warto. Teraz jestem numerem dwa. A niedługo na pewno będę numerem jeden. Dzięki tobie.
Co?
Tak. To ty doprowadziłaś nas do celu i pomogłaś nam złapać obrońców kosmosu. Drużynę tych mechanicznych małp. Shugazum zniszczę bardzo łatwo i dzięki temu już niedługo stanę się numerem jeden galaktycznej eksplozji.
Zabieracie mnie do moich kumpli?
<laughs> Do tego, co z nich zostało.
O, o! O nie!
Ciąg dalszy nastąpi.